Siemanko ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii poświęconej CSGO Skins. Dzisiaj wjeżdżamy z czymś konkretnym. Konkretnie otwieramy C4 Case, czyli wielki test C4. Szybka wstawka, skiny spod odcinków testujemy anim case'y i testujemy medium case'y. Wygrał Milenis. Gratuluję ziomeczku, nagrody już odebrane. Oczywiście wszystko macie na kanale z zapisów live. Szybka sprawa numer 3 oraz 4. Miłego oglądania. Czyli wielki test C4 Case. Potwieramy trochę na buście, trochę PS Boosta, trochę batelek. Zobaczymy, co z tego kręcimy i czy uda się no, z tych 28 zł coś wyczarować oczywiście. Oczywiście zachęcam do korzystania z kodu. Jeden skinek jeden, najlepszy kod pod słońcem. Dzięki temu macie 10% bonusu do każdego doładowania. Oczywiście u każdego tak macie, ale mój kod to mój kod, wiadomo, muszę polecać swój kod. Także tyle. Dobra, przechodzimy do odcinka już bez większego pitolenia i wjeżdżamy w C4 Case. No ja tam bym polecił. Otwórzmy jeden tak o sobie. Zobaczymy jak czy i jak da. Night Terror. No i na początku oddało. Złotówka na plusie. Jeszcze raz otwórzmy jedną. Uwaga. Remote Control Tech 9 wygląda na coś w miarę dobrego. No i słuchajcie, 7 zł jak na razie. C4 Case. Otwórzmy może dwie teraz. C4. I znów Remote Control i Umbral Rabbit Glock 18. No i słuchajcie, no na zero to jesteśmy, dobra. Teraz otwórzmy może sobie skrzyneczkę na buście. Dobra, zadyszkę. I uwaga. Wjeżdżamy. I na buście Tech 9 Brother. I na buście nie oddało 3 zł. No ale dobra, to nic. Przechodzimy na Case Battle. Może tutaj uda się nam się kogoś ogołocić. Tryb standardowy. Ludzi dwóch, to jest skrzynkę. I dajmy sobie tutaj, piszmy C4. Dajmy jedną taką. I dajmy może jedną na buście. A co tam, jak ma dać, to da. 15 zł. To jest skrzynki, dwie osoby i jazda. Utwórz. Tryb standardowy. Jest Mici Skins. No to może Miciego uda się ogołocić, że tak powiem. O, on ma Night Terror. Troszeczkę wygrywa, ale teraz jest boost, teraz jest najważniejszy boost. Kurczę, chyba nie oddało. Kurczę, miał troszeczkę więcej. Ajajaj. Słaba bitewka. No niestety, to przegraliśmy. Mamy 8,15, kurczę. 8,15, a skrzynka C4 Case kosztuje 5,04. No trudno, najwyżej będzie krótki odcinek, ale otwórzmy jeszcze jedną tak o.
O, Night Terror, dobrze. 10 zł, dobra, dobra. Otwórzmy dwie skrzyneczki. Oj, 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 oj. Chyba nas pociągnęło teraz po portfelu. Oj, ewidentnie nas pociągnęło po portfelu. Dobra, handlarz bronią 215, zapłać. Mam 5 zł i chyba nam nawet nie starczy już na jedną skrzyneczkę C4, ale mamy daily case'a jednego darmowego, także otwórzmy i na pewno będą te 4 grosze. Dobra. Piękny skin się trafił, Desert Storm. Chyba 8 groszy on kosztuje. O, widzicie, 8 groszy, jak już się znam na tym. <laughs> No i dobra. No i co? I jeszcze spróbuję C4. Albo na batelce spróbujmy. Jak ma wejść, to wejdzie. Nowa bitewka, daj skrzyneczkę. Dajmy C4, C4. Cyk. Jedną do skrzynki tryb standardowy. Dwie osoby, utwórz. I uwaga, kto nam dojdzie. Kto jest chętny na ogołocenie. Tram, tram, tram. Destro. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Ole mu sypnęło. Joj, oj, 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 oj. 6 zł, on mam 3 złote. Oj. 4 groszy. Zostało nam <laughs> 8 groszy w balansie. No nie wygląda to za kolorowo. No i co? Co tu mówić? Odcinek będzie troszeczkę krótszy. Niestety, wyszło tak jak wyszło. Trzymajcie się ciepło. Heja.